O, poranek drugiego dnia. Masakra. Ale żyjemy.
Ale jesteś piękny, pokaż się.
Tutaj jestem.
Pokaż mi swoją twarz.
Nie, trzeba iść do wody po prostu.
Trzeba popływać zaraz.
O sole mio trzeba zrobić. Pachy umyć. Jedną, drugą. Obudzić się, <laughs> jak to wszyscy robią. I tyle.
Ale ładny poranek, nie?
No, a patrz, jaka patelnia jest.
Dobra, ściągamy skuter.
To po co ja się ubierałem?
To żebyś się rozebrał, nie?
Czekaj, daj mi jakiegoś soku albo coś, kurwa, bo troszkę tak.
Ej, przecież my razem poszli spać, to coś ty tak dowalił?
Kto poszedł spać?
O który ty poszłeś spać?
Znaczy, my dokończyli tę flaszkę i poszli.
No to przecież ja byłem wtedy.
No i później już nic więcej nie piłem, nic innego i tyle.